Pierwszy major w Birmingham już za nami, co oznacza pierwsze podsumowanie pierwszego większego turnieju w tym sezonie Rocket League'a, gdzie 16 najlepszych drużyn z całego świata walczy o masę pieniędzy oraz cenne punkty do Mistrzostw Świata we Francji. Przedstawię wam pokrótce każde spotkanie, które było na turnieju, a było ich całkiem sporo, bo aż 42 serie, które przełożyły się na aż 181 meczów, które dokładnie obejrzałem i wyciągnąłem z nich najlepsze akcje. Także zapraszam do oglądania. A zacznijmy od pierwszej rundy Swiss Stage'a, czyli systemu, gdzie drużyny walczą albo do trzech wygranych, albo do trzech przegranych. A końcowo ze Swissa wychodzi najlepsze 8 drużyn, które walczy potem w playoffach. A w pierwszej rundzie zmierzyła się południowoamerykańska Furia z australijską formacją Chief Healthies. Czy Healthy Chiefs? Ta, Healthy Chiefs to było. Jezus Maria. Gdzie ujrzeliśmy totalną dominację Furii, ale to nie jest pierwszy i jedyny stomp podczas Swiss Stage'a. Ale raczej dla nikogo nie było zdziwieniem to, że Furia właśnie wygra całe spotkanie wynikiem 3-0. W końcu Oceania nie jest tak mocnym regionem jak Ameryka. Kolejnym spotkaniem było GK na FUT, które również zostało solidnie rozjechane, ale te bramki Joyo, no coś pięknego. Tutaj piękny sling, a potem cudowny read z podania Uliego. Pierwszy pojedynek drużyn z tego samego regionu przypadł na NRG kontra Gen.G, gdzie to właśnie NRG pokazało, czemu to oni byli mistrzami swojego regionu. I choć większość gier była dosyć oczywista, jeśli chodzi o to, kto wygra, to ciekawym spotkaniem w pierwszej rundzie na pewno będzie Karmine Corp na Wildcard. Kolejna australijska drużyna, która pokazała, że potrafi wyprowadzić bardzo fajne drużynowe akcje, tak jak na przykład ta na 0 sekund. Wildcard ostatecznie doprowadziło do pełnej serii, przegrywając ostatecznie 3-2. Kolejną serią, która zasługuje na wyróżnienie, jest Vitality kontra Twisted Mind. Pojedynek Europy z Arabią Saudyjską, gdzie po jednej stronie mamy dalej niesamowicie grającego Zena, a po drugiej bardzo mechanicznego gracza, jakim jest Nypo. Obie drużyny pokazały się naprawdę z dobrej strony i można śmiało powiedzieć, że była to najlepsza seria pierwszej rundy. Na końcu to jednak Europa wyszła zwycięsko z tej walki, wygrywając 3-2. A jeśli miałbym powiedzieć, której serii mogłoby w ogóle nie być, to bym powiedział, że The Ultimates na Luminosity. Proste 3-1 dla Ultimates. Przedostatnie spotkanie tej rundy przypadło na Dignitas oraz Complexity. Drużyna z Ameryki Północnej, a dokładnie to Reysbull, pokazał, że umie strzelać ładne bramki. Lecz nie wystarczyło to, aby pokonać dominującą na świecie Europę, która w pełnym składzie wygrała swoje spotkania w pierwszej rundzie. Seria skończyła się wynikiem 3-1 dla Dignitas. A pierwszą rundę zakończył mecz Team Secret na Falcons, gdzie znowu ujrzeliśmy różnicę skillową regionów. Arabia Saudyjska bezproblemowo wygrała to spotkanie, kończąc je wynikiem 3-1.
Drugą rundę zaczniemy od drużyn, które wygrały swoje poprzednie spotkania, czyli od meczu Vitality na Furię. Spotkanie dosyć wyjątkowe, bo większość pojedynków między tymi drużynami były bardzo emocjonujące. Ale tym razem to Vitality przejechało się po Furii, kończąc tą serię 3-0. Było już spotkanie dwóch amerykańskich teamów, to teraz pora na dwa europejskie. Karmine Corp na GK, które jako jedyne było w stanie wygrać na Karmine Corp podczas kwalifikacji, ale niestety nie udało im się to na Majorze i przegrali, nie wygrywając przy tym żadnej mapy. A kolejna europejska drużyna, czyli Dignitas, nie poradziła sobie na arabskie Team Falcons, przegrywając 3-1. Ostatni mecz drużyn z bilansem 1-0 to NRG na Ultimates, gdzie to ponownie NRG udowodniło, czemu to oni byli najlepsi podczas kwalifikacji i wyszli z pierwszego seeda, wygrywając na Ultimate 3-1. I przechodząc do drużyn z jedną porażką na koncie, trafiamy na mecz Gen.G i Luminosity. Bez żadnego zdziwienia Ameryka pokonuje Azję, kończąc serię bez żadnej przegranej. Jedynym w pełni zagranym spotkaniem w tej rundzie było to między Wildcard a FUT Esports, gdzie to drużyna z Afryki była bardzo bliska wygrania pierwszego meczu w Swissie od czterech turniejów lanowych. Ostatnie dwa mecze drugiej rundy były tylko formalnością. Complexity bezproblemowo zwyciężyło na Team Secret, a chwilę później Twisted Mind farmiło klipy na Healthy Chiefs, którzy nie postawili drużynie z Bliskiego Wschodu żadnego oporu. W końcu przechodzimy do momentu, gdy drużyny zaczynają się kwalifikować lub odpadać z turnieju. Pierwsza walka o wyjście ze Swiss Stage'a toczyła się między NRG a Vitality, gdzie bardzo dobrze pokazał się Monkey Moon, przenosząc pewnie swoją drużynę do playoffów. Drugim meczem gwarantującym miejsce w playoffach było rozgrywane między Karmine Corp a Falcons. I raczej bez większego zdziwienia Karmine zapewniło sobie to miejsce. Teraz pora na zespoły, które raz wygrały i raz przegrały, czyli na przykład The Ultimates oraz Gen.G, gdzie z pewnością ujrzeliśmy jedną z lepszych bramek całego turnieju, która została strzelona przez Magic Beara. W kolejnym meczu spotkała się Furia oraz Complexity. Cała seria była bardzo, ale to bardzo wyrównana, ale to jednak Furia wyszła z niego zwycięsko, zbliżając się przy tym do top 8 drużyn. Kolejny dosyć oczywisty mecz to GK na Wildcard, gdzie przy bramce Joyo cichym strzelcem okazał się Oli, który zablokował Torsosa od obrony bramki Rule One'em. I zamykając mecze z bilansem 1-1, Dignitas wygrywa na Twisted Minds po ciężkiej walce w pełnej serii gier. Za to bramka Stiziego łapie się w mojej najlepszej trójce bramek tego turnieju. A pierwszą drużyną, która żegna się z turniejem, zgodnie z predykcjami większości community, jest FUT Esports, kończąc tego majora na 16 miejscu, przegrywając 2-3 na Team Secret.
Ale oprócz nich z turniejem pożegnało się również Healthy Chips, które ugięło się pod presją drużyny z Azji, czyli Luminosity. Powoli zbliżamy się do końca Swiss Stage'a, z którego w rundzie czwartej wychodzi The Ultimates, miażdżąc Team Falcons 3-0. Tak samo bez większych problemów Energy doprowadziło do piątej rundy GK Esports, wygrywając na nich 3-1. W playoffach ujrzymy również reprezentantów Brazylii z Furii, którzy pokonali Dignitas tak samo jak koledzy z Ameryki Północnej wynikiem 3-1. Natomiast do domu będzie musiało wrócić Team Secret, którym niewiele zabrakło, aby pokonać Gen.G, bo seria skończyła się na Champions Fieldzie na korzyść właśnie Gen.G. Pierwszy zespół z Ameryki Północnej, który odpada z turnieju, to Complexity, które dostało po głowie do zera od Twisted Minds. I co ciekawe, Luminosity dostaje się do ostatniej rundy Swissa, wyrzucając przy tym ostatnią drużynę z Oceanii, czyli Wildcard. A ostatni raz, kiedy Azja zaszła tak daleko na lanie, było prawie 2 lata temu na Mistrzostwach Świata w Niemczech. No i przechodzimy do ostatniej rundy tego etapu turnieju, gdzie ostatnie 6 drużyn walczy o miejsce w najlepszej ósemce na świecie. No i tak w bratobójczym pojedynku GK przechodzi, kończąc marzenia graczom Dignitas. Wracając do Luminosity, to trafili oni na najgorszych przeciwników, jakich tylko mogli, a mieli zagrać oni na Falcons. Niestety po tak dobrym performance'ie na Majorze żegnają się oni z turniejem na miejscu 11. A ostatnim pojedynkiem w Swiss Stage'u było między Twisted Minds a Gen.G. I tutaj ponownie ujrzeliśmy dominację Bliskiego Wschodu, który wygrał serię, nie tracąc przy tym żadnej mapy. Przyszedł w końcu czas na etap playoffów, gdzie mecze są rozgrywane przed widownią. Pierwszy mecz odbył się między Furią i Twisted Minds. Furia szybko wyrzuciła przeciwników ze stadionu, wygrywając na nich 4-1. Po niezbyt ciekawym przebiegu Swiss Stage'a, Team Falcons trafiło na GK Esports. Drużyna z Arabii Saudyjskiej rozgromiła ich bez najmniejszych problemów, przechodząc do top 6 świata. Teraz przejdziemy do dwóch gier, które decydowały o tym, która drużyna dostanie się od razu do półfinału, a która będzie musiała o niego zawalczyć. Pierwsze w top 4 zagwarantowało sobie The Ultimates, wygrywając na Vitality.
A drugie miejsce w półfinale przypisała sobie francuska drużyna Karmine Corp, pokonując NRG wynikiem 4-2. Pora na mecze ćwierćfinałowe. Dostaliśmy ponowne spotkanie między Vitality a Furią, tylko tym razem przed publicznością. I podobnie jak rok wcześniej w Londynie, Furia wyeliminowała Vitality, przechodząc do top 4. Po drugiej stronie toczyła się walka między NRG a Team Falcons, które po ciężkiej walce w pełnej serii wywalczyło sobie kolejne zwycięstwo na koncie. W pierwszym półfinale pomiędzy Karmine Corp a Furią doszło do kompletnej zagłady drużyny z Ameryki Południowej, która przez 4 mecze strzeliła jedynie 3 bramki. W drugim półfinale natomiast zmierzyły się dwie drużyny z NA, czyli The Ultimates i NRG. The Ultimates, które nie potrafiło sobie poradzić w kwalifikacjach z NRG, na majorze po wyniszczającej pełnej serii gier przeszli oni do finału. No i wielki finał. Ktoś by się mógł spodziewać, że będzie to niesamowicie wyrównana walka, ale nie tym razem, bo Karmine Corp wygrało finał 4-0, niszcząc zupełnie The Ultimates. No i w taki sposób zakończył się nasz pierwszy major w tym sezonie Rocket League'a. Napisz w komentarzu, komu kibicowałeś i które miejsce zajęła twoja drużyna. Ja osobiście zakładałem, że będzie to Karmine Corp i się nie myliłem. W końcu Karmine zdominowało całą Europę, ale przed nami jeszcze drugi major w Stanach i Mistrzostwa Świata we Francji. Może na tym drugim majorze dostaniemy jakieś nowe ciekawe drużyny, a tutaj masz film o mojej drodze do RLCS-ów, także polecam go obejrzeć.